Ja tak powoli się czuję, że to tam wyląduje.
Ty, ale
<laughs> Jak jest?
proszę państwa, Sieku dzisiaj będzie atakował od tą oto rampę.
Tak jest?
W powietrzu chciałbym dodać, że ma zrobić kankana nogami tak nad kierownicą.
Będzie podwójny.
O, tak.
No to ale...
Ale przy... O! Ja to wcześniej jak jeździłem, no to nie na górze.
No wow. <laughs>
Bo ona też, ona jakoś bliżej była, no.
Bliżej było trochę.
Jak była bliżej, to ja ją przeskakiwałem, jest wiesz.
No albo jesteś taki kozak, że wydaje ci się, że jest daleko. A, a łykałeś się.
No leciałbym.
No pewnie, że mi daleko. Kwestia... Kwestia psychiki tylko.
Ja pierdolę.
Leci.
Da radę? <laughs> No dobra, no okej, no jest, jest podejście, no. Kankan. <laughs>
O.
Ale Sieku musi szybciej jechać.
On chciał szybciej, ale wiesz, nie, nie przeszkadzają, przeszkadzają mu te muldy.
O i teraz tak
Łyka!
Dobrze.
Patrz, widziałeś to?
Ale...
Ale poszło.
To jest ciężko napędzić, kurwa, bo te multy.
Sieku!
Już.
O, o!
Już ma odwagę, już ma odwagę, już teraz pójdzie, no.
Wypił trochę tej marki do lewa.
Żeby tu więcej gazu dodał.
O kurwa, przodem poszedł.
On zamiast tutaj na prosty, to powinien trochę,
Tak, powinien pełnym gazem już wtedy pójść.
Gazu dodać, a on jeszcze
Więcej gazu.
bo tam na muldach się nie napędzi.
zwalnia. Za mało gazu.
Boi się.
Za mało, boi się, boi, ale już jest dobrze. A bo to, bo to on też wolno.
Ten nie lepiej skacze.
Za wolno, za wolno jedzie.
O, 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 o.
No prawie.
Mam nagraną twoją głowę!
Ale już na górce.
Ale tak, tak.
I to co cały, cały jeden. Gazu!
Kurwa. Niech se da spokój.